Witam Was. Dziś zajmę się wymianą oleju w wspomaganiu kierownicy. Może ktoś będzie chciał sobie samemu wymienić, więc pokażę, jak to zrobię ja. Olej, jaki nam jest potrzebny, to jedna instrukcja jest dexron dwa lub trzy. Jedna instrukcja podaje dexron cztery, więc zaleję, tutaj widać norma dexron trzy, olej orlenowski Platinum. O tak, wiem, ja to mobila zaleję albo Castrola. Taki sam olej jak i wszystkie. Także zapraszam Was do obejrzenia filmu. Żeby wymienić tutaj olej wspomagania, yy, nie wystarczy wyciągnąć strzykawką, tak jak robiłem to na przykład w Mercedesie, yy, wyciągnąć strzykawką stary olej, nalać świeżego, odpalić, żeby poszedł ten świeży w układ, wyciągnąć i tak zmienić parę razy. No tutaj akurat to nie przejdzie, ponieważ ten zbiorniczek jest jakby dwupoziomowy i on ma tutaj przegrodę. I wyciągniemy ten olej tutaj do tej rurki, gdzie mamy powrót, czyli do tej. A tutaj będziemy mieli zapas w dalszym ciągu tego oleju starego, który będzie nam w dalszym ciągu krążył, krążył, krążył w układzie. Dlatego musimy tutaj zdjąć te węże, znaczy w zasadzie jeden wąż powrotny z pompy wspomagania i dać go do jakiegoś naczynka, po czym uruchomić silnik, uzupełniać olej świeży celem przepłukania układu i po prostu ten olej stąd stary nie będzie nam wracał do zbiorniczka, jak to ma no miejsce w przypadku tak normalnie, tylko ten olej yy, zleci nam do zbiornika. No to zaczynamy. Jeszcze zanim wyleję, pokażę Wam, olej jest bardzo brudny, zużyty. Odkręcę tutaj ten zbiorniczek i podniosę go troszkę do góry, żebym miał dojście do tego przewodu, ale wieje.
Odkręcam tutaj ten zbiorniczek. Dwie śruby na klucz dziesięć. Kurczę, za bardzo też nie ma podejścia. No ale okej. Kurwa. Można by zdjąć tego, żeby nam nie przeszkadzał. Teraz tu podstawię i zleję ten olej. Wierzcie mi na słowo, że jest jeden wielki syf. Gęsty. Dosłownie jak olej silnikowy. Spróbuję tutaj natknąć przewód. Tutaj jakiś taki. O. Teraz tak, tutaj już mam założony wąż. I tutaj jak będę nalewał, to będzie mi się wylewało, więc natknę tu tyle, o ile taki wąż. Prosto on będzie tu wyżej, to nie będzie nawet możliwości, żeby, żeby się tu coś działo. Kręcę i naleję i naleję do zbiorniczka płynu. Czy tam oleju. No. Teraz odpalę silnik.
Więc tak, w zbiorniczku widzimy, jest pusto. Tutaj we wiaderku widzimy, ile uleciało. Jest brudny z czystym pomieszany, ale jest ok. W butelce, w butelce widzimy, jaki był. Tak jak silnikowy, nawet gęsty. To jest przecież rzadziutki olej, tak? I teraz złożę to wszystko do kupy tak jak było, pozakładam węże jak powinny być i wymianę płynu mamy skończoną. Rozpinam teraz już tutaj wszystko. Tyle. To jest takie wiaderko, tyle przepłukałem układ. Jeszcze w formie ciekawostki pokażę Wam, dlaczego warto wymieniać płyn. To jest, że tak powiem, czysta butelka była po wódce i wylałem z tej butelki, tam ściągnąłem ze zbiorniczka trochę strzykawką i popatrzcie, co się w tej butelce jeszcze znajduje. Widzicie? Jakieś opiłki, coś takiego, nie wiem, co to jest nawet. Ale w każdym bądź razie chciałem Wam pokazać, co się znajduje w naszych układach i dlaczego warto to regularnie serwisować. I można nalewać olej do wspomagania. W układ wchodzi około jednego litra. Teraz trzeba odpalić silnik, żeby układ sobie olej pobrał. Jak słyszymy, pompa się odpowietrza. Możemy pokręcić sobie w jedną i w drugą stronę kierownicą. Razy.
Jak słyszymy, tutaj wszystko się odpowietrzyło. Jest cisza. Musimy to przypilnować stan oleju, troszkę przydużo jest. Zaraz wezmę, go troszkę odciągnę. Zostawmy sobie silnik, niech pochodzi na wolnych obrotach. Te powietrze jednak, ono tam będzie się powoli wydostawać, bo to jest taki układ trochę specyficzny. Dlatego nie martwmy się, jeżeli od razu nie ucichnie nam przekładnia kierownicza czy, czy pompa. Olej na rozgrzanym silniku widzimy stan prawie max. On jest naprawdę gorący. Możecie nie wierzyć, ale jest. Jutro jeszcze sprawdzę na zimnym, pojeżdżę trochę z dzień czasu i zobaczę, jaki będzie stan. Ewentualnie jeszcze jutro doleję. Tak w moim wykonaniu przebiegła wymiana oleju w układzie wspomagania kierownicy. Dzięki bardzo i pozdrawiam Was. Cichy pięć dwa pięć.